Witam serdecznie na moim kanale Odyniec Senior. Jest nowy dzień, nowa plaża. Potem wam powiem, gdzie ta plaża jest i gdzie się znajduje. Może jutro, może będzie ładna pogoda, to nie tylko będzie szukanie, ale i może coś ładnego będzie do pokazania. Jestem nad Zalewem Sulejowskim. Pogoda paskudna, pada i jest niefajnie. A to jest ten zalew. Widzę, tu są robione jakieś prace. Miałem wjechać na plażę blisko, ale niestety droga zamknięta i nic z tego. Także przejdę się, zobaczę, jakie dojścia tam są. Niestety, jak widzicie, plac budowy, łącznie z plażą. Dojścia nie ma. Widzę tam rozkopane, chyba piachu nawożą czy coś. Także tu nie poszukam. Ale jest jeszcze inna plaża. I tam będę się kierował. Idę zrobić kawkę i może coś poopowiadam, ale jeszcze nie wiem. Tutaj stoję na plaży, na parkingu. Powietrze nie schodzi. Czuję, że ktoś mi spuścił w nocy. No bo napompowałem już tyle kilometrów, zrobiłem ponad 100 i nic nie zeszło. A może i nie. Dobrze, widzimy się przy kawie. Kawiarenka włoska. Och, muszę najpierw starą wyrzucić kawę. Mam świeżo zmieloną kawkę. No to ciasteczka. Uwielbiam kawę. 4 razy piję dziennie ją. No czasami 3. Zakręcamy. Odpalamy gaz. Tu jest boiler. O, coś słabo gazik. O, jest. Lejemy do mojego kubka. Lubię w kubku pić, bo jestem dużo w drodze i często korzystam z tego, ze stacji paliw i tam jest kawa dobra. To, że paskudna jest pogoda, to dobrze by coś opowiedzieć, bo dużo pytań powtarzających się coś o sobie. Zapisuję te pytania, postaram się je odpowiedzieć.
Jaką szkołę skończyłem i czym się gdzie pracowałem? Szkołę kończyłem ogrodniczą, a dla ciekawskich to było w Łapach białostockim. Gdzie pracowałem? Pracowałem przez 14 albo 15 lat, dokładnie tego nie wiem, na kopalniach. Na 3 kopalniach, które zostały zlikwidowane. Potem po ostatniej kopalni zastanawiałem się, czy by się nie przeobranżowić i zatrudnić się jako likwidator kopalń, bo to mi wychodzi. Gdzie pracowałem, to tą kopalnię zamknęli. Następne pytanie. A, co jeszcze na kopalni? Pracowałem po kopalni, pracowałem przez 3 lata w markecie budowlanym w Katowicach na Dolinie Trzech Stawów. Nie będę reklamował, a chociaż już tej firmy nie ma, to mogę powiedzieć, Praktiker to był. Jak zamknęli Praktiker, trochę pracowałem przez 2 lata przy reklamach, billboardach. Potem wyjechałem do Anglii, ale tam byłem miesiąc, może trochę dłużej. Pracowałem tam na magazynie z częściami z General Motors, z częściami samochodowymi. Potem przyjechałem tutaj, pojechałem do Holandii, bo sobie załatwiłem tam pracę i tam przez 3 lata pracowałem w zieleni miejskiej. Znaczy się woziłem pracowników do pracy busem i też pracowałem przy tych pracach. Fajna praca, bo żeśmy obsługiwali autostrady, żywopłoty, ronda na drogach. Fajna robota była. Dużo zwiedziłem w Holandii. Potem skończyła się praca w Holandii, przyjechałem do Polski. Pracowałem w przetwórstwie warzywnej, tak no. Ogórki, kiszona kapusta, takie rzeczy. Ale tam facet był trochę, no nie powiem jaki. Musiałem zrezygnować, bo to bez sensu było. Potem przez ostatnie 10 lat pracowałem na fermie broilerów koło Warszawy.
Ferma była prawie na uboczu. Do sklepu miałem najbliższego 5 km, a do takiego większego 10. Także prawie w lesie byłem. I tak jak już kiedyś wspominałem, przez 10 lat pracowałem, sam byłem na tej fermie. Miałem w sumie 3 kurniki do obsługi, 80 tysięcy, ja tak mówiłem na kury, blondynki, bo były białe. Na początku były żółte. No i cóż tam było? No tam siedziałem sam. Miałem cały dom do dyspozycji. Po prostu czuwałem nad tym, żeby tam wszystko grało. Dawałem im, jak trzeba było, lekarstwa, witaminy, wszystko to, co trzeba było. Ale lekarz mi powiedział, żebym zrezygnował. Tak dosłownie mi powiedział, chyba że chcę już tam zostać na stałe. Także zrezygnowałem. No i teraz jeżdżę po Polsce i szukam świeżego powietrza, bo tam nie było za bardzo tego świeżego powietrza. Co tam dalej, pytacie się? A, auto chodzi. Tak jak chyba już mówiłem, ma 90 koni. Tu często ludzie piszą, żebym wzmocnił jakiś tam, dodał tych koni, kuców, czy tam jak to zwał, tak zwał. No ja bym to chętnie zrobił, tylko jeżeli ktoś pisze, to może wie też, gdzie to zrobić, albo sam to robi. Niech da mi znać w komentarzach, to się odezwę. I dodamy tych kuców, czy tam koni. Przydałyby się, bo naprawdę czasami brakuje mocy. Pytacie się też o grilla. Z tym grillem to taka sprawa jest, że brat na złomowisku kupił kilka sztuk, nie wiem, chyba 7 czy ile. One były chyba po pożarze czy coś. One tam jakieś usterki miały i on je po prostu ponaprawiał, czy tego i jednego mi dał, drugie jest na sklepie Odynce, bo oni tam często grilla używają, także im się przyda. Ja osobiście obsługiwałem ponad 40 poszukiwaczy tym grillem i się wyrabiałem.
No, cóż więcej. A dużo ludzi starszych, tak pisze, że starszych, mówi, że podziwiają mnie za to, że odważyłem się na taki krok i robię to, co robię. A ja tak sobie myślę, przecież siedzieć w miejscu i czekać na to, co nieuchronne, to jest bez sensu. Także jeżeli ktoś ma ochotę, może w każdej chwili to zrobić to, co ja. Przy takiej pogodzie to chętnie się ją pije. Jak przestanie padać, pojadę na ten sam zalew, tylko w inne miejsce. Tam też jest inna plaża. Może tam będzie dojazd. Jestem na plaży Karolinów. To jest ten sam zbiornik szulejowski, ale plaża tu jest ogromna, jak nad morzem. Nie wiem, co to jest, ale nie wygląda mi to na srebrne ani nic. Jakaś część biżuterii, czy cholera wie. Mam następną sztabkę metalu. Jest pierwsza monetka. Ale co to za monetka, to ciężko stwierdzić. A była tam w krzakach. <laughs> Potem wyczyszczę ją, to powiem, co to jest.
Ciekawe.
Mam następny sygnał. Ale tu jest dużo śmieci, także to może być wiadomo co. No.
Zmienia dźwięk odpowiednio od
O!
Ołów. Obciążnik.
Trzeba dobrze szukać, cały czas trzeba szukać. Nie możesz się nie zniechęcać, no nie musisz być cierpliwy.
Wreszcie oprócz kapsli mam monetkę. Tu mam pomocnika i stwierdził, że to jest 5 groszy. Taki fajny sygnał miałem, a to taki brzydki kapsel. Mam monetkę starą, chyba 5 groszy. Tak mi tutaj mój pomocnik podpowiada. No to jedziemy dalej. Mam nowy sygnał. Mój pomocnik wyciągnie go. Co to jest?
Spławik.
Spławik.
Tak myślę.
Do następnego sygnału. Dosyć już na dzisiaj. Pogoda zaczyna się psuć i deszczyk zaczyna kropić i no i już się ciemno robi. A już ponad 3,5 godziny chodziłem, także jak na jeden raz to wystarczy. Mam dzisiaj ochotę upiec sobie racuchy czy placki z jabłkiem. Produkty mam, także zabieram się do pracy. Już się ładnie pieką. Trzeba będzie je obrócić. Źle to się robi jedną ręką. Ładnie wyglądają. Tu je położę, żeby tłuszcz wsiąknął w ten ręcznik papierowy. No i już są dobre. I kładziemy je tu. Także panowie, można samemu zrobić. Będzie lepiej smakować, na pewno. Po obfitych pieczonych plackach czas na podsumowanie. Długo nie chodziłem. W sumie było tego gdzieś ponad 3 godziny, ale większość czasu miałem ucznia. Pokażę wam, co znalazłem, bo w sumie tego dużo nie było. To jest jeden ten duży metal. Tutaj mam w tym więcej tego, ale nie wystawiałem tego już na stół, bo za dużo miejsca by zajęło. Pięciogroszówki, jakaś zawieszka czy coś, nie wiem co to jest, ale to ani srebrno, kawałek blaszki, bo już widać rdza ją, no, czas ją posunął w każdym bądź razie. No, 2 razy po 5, to nie wiem nawet co to jest. Nie szło tego rozczytać, nawet przez moją lupę. Także szału nie ma. A to nie o to chodzi w sumie. Wiem, że chodzenie o tej porze w styczniu to już są plaże przetrzepane. W sumie ta plaża jest tak wielka, dlatego że po tamtej stronie coś robią, jakąś przystań robią i spuścili wodę i tam stoją różne urządzenia, które tam, maszyny, które to tam pracują. I dlatego ta plaża jest taka duża, bo ona w sumie, tak popatrzyłem, to ona ma z 2 kilometry, jak nie więcej i z 50 metrów szeroka, ale to dlatego, że jest spuszczona woda. Także jest gdzie chodzić. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego razu.